Ok, w tym odcinku mam x plus y równa się dziesięć i x razy y równa się też dziesięć. Spróbujcie to oczywiście sami, ale ja już od razu tu będę działał. Czyli tak, mam dwa równania. Sobie najpierw tu może zapisuję, tak, zapiszę, że mam jedno i drugie równanie. I teraz tak, chciałbym przestawić jedno równanie i wsadzić w drugie. Jest to w zasadzie obojętnie, które ja przestawię. Um, ale wolę zacząć, zacząć od pierwszego tutaj, przestawić to i wsadzić tu, ponieważ po prostu będzie łatwiej wtedy. Czyli tak, x plus y, weźmy to, ale napiszę tak, y równa się dziesięć i to x już dam od razu na drugą stronę. I to teraz wkładamy w drugie równanie. I zobaczmy, co się stanie. Czyli tak, mamy x, to jest to x i teraz nawias, y to jest to, czyli dziesięć minus x i to równa się dziesięć. Ok. Możemy to teraz tutaj pomnożyć, pomnożyć i zobaczmy, co się stanie. Mamy x razy dziesięć, czyli dziesięć x i minus to razy to, to będzie x do kwadratu. I zobaczcie, tą dziesiątkę wezmę od razu też na tą stronę. To będziemy mieli tu minus dziesięć i po tej stronie będzie zero. Więc to już wygląda jak kwadratyczna funkcja. To jest kwadratyczna funkcja. Tu mam minus x do kwadratu. Nie chciałbym mieć minus x do kwadratu, chciałbym, żeby to było plus, więc po prostu pomnożę to całe przez minus jeden. Dokładnie tak. Więc będę wtedy miał, i napiszę to już w odpowiedniej kolejności, będę tu miał x do kwadratu minus dziesięć x i to też będzie plus, czyli plus dziesięć i to równa się zero. Ok, no to mamy to, więc możemy używać funk- e, e, formułę kwadratową, czyli um, no, wkładamy to, czyli napiszę tutaj x, jeden i dwa równa się, zobaczcie, tu by było teraz na górze minus b, b jest minus dziesięć, więc minus i minus to będzie po prostu plus, czyli mamy tu dziesięć plus minus pierwiastek, tu jest b do kwadratu, czyli minus dziesięć do kwadratu, to jest sto i mamy minus cztery razy a, a to jest jeden, więc nic nie zmienia, c to jest dziesięć, cztery razy dziesięć to jest czterdzieści. I mamy to przedzielone przez dwa a, a jest jeden, więc to nic nie zmienia.
Ok, to już mniej więcej mamy naszą odpowiedź. Spójrzmy na ten pierwiastek, zróbmy tu trochę porządek. Czyli tak, mamy sto minus czterdzieści, to jest pierwiastek z sześćdziesiąt. To możemy też uproszczyć, ponieważ to jest to samo jak cztery razy piętnaście. I tą czwórkę możemy wyciągnąć przed pierwiastek, więc to będzie dwa razy pierwiastek piętnaście. Dokładnie tak. I to możemy włożyć tu i nam trochę to się uproszczy elegancko. Czyli tak, mamy x jeden, dwa równa się dziesięć plus minus, to dam teraz tu, czyli dwa, piętnaście w pierwiastku przedzielone przez dwa. I zobaczcie, ten ułamek teraz zniknie, ponieważ te dwójki wylatują i ta dziesiątka też się skróci. Czyli będziemy mieli równa się, to będzie pięć i mamy plus minus i tylko ten pierwiastek piętnaście. I tyle. To jest nasz x jeden i x dwa, tak? Raz plus i raz minus. Ok, wkładamy to teraz w y, żebyśmy wiedzieli, co będzie nasz um, odpowiedni y do, do tych x'ów. Czyli napiszę, zrobię tutaj taką kreskę. Y jeden, dwa równa się dziesięć minus i wkładamy to tu i zrobię taki nawias, ponieważ to minus jest pomnożone tu do środka, czyli pięć plus minus pierwiastek pięć. I teraz tak, jeżeli tutaj chcę, ponieważ ja tu zapisałem plus minus, plus to będzie x jeden, minus to będzie x dwa, ale załóżmy, że ja wezmę tutaj pięć plus pierwiastek um, piętnaście i chcę to tu wsadzić, to to minus razy ten plusik, który tu będzie tu, to wtedy będzie minus. Jeżeli wybiorę minusa tutaj, to tu minus i minus stanie się plusem. Więc to minus jest mnożone tu do środka. To trzeba, um, e, trzeba sobie dać, e, e, zdać z tego sobie sprawę, nie? Więc e, tak, ten minusik tu odgrywa rolę. Ale okej. Um, mamy teraz y i, i x, więc możemy sprawdzić, czy to i to w ogóle się zgadza. Czyli tak, wezmę sobie pierwsze równanie i napiszę tutaj check, że będziemy to sprawdzić. I Tutaj wezmę to pierwsze równanie, czyli x. Wybiorę, wybiorę tutaj po prostu tym razem tylko plusem, tak? Mój x będzie plus, czyli pięć plus piętnaście w pierwiastku, tak? Plus, czyli plus. I teraz y, y będzie dziesięć minus pięć. Teraz tak, jak już mówiłem, jeżeli tu dam tego x z plusem, którego tu wy-, wybrałem, minus razy minus razy plus, to będzie minus, czyli tu będę miał minus pierwiastek piętnaście. Ok, i to ma się równać dziesięć. Ok, sprawdźmy, czy to działa. Plus pięć minus pięć, czyli to wylatuje. Ok. Pierwiastek piętnaście minus pierwiastek piętnaście, to wylatuje. Jest dziesięć, jest dziesięć, więc i dziesięć też jest plusem, czyli mamy dziesięć równa się dziesięć. Zgadza się. Proszę bardzo. No i należałoby teraz jeszcze sprawdzić, co by było, jeżeli tutaj wziąłbym tego x z minusem, ale to już wy możecie sprawdzić. To jest na razie wszystko z mojej strony do tego równania i um, wydaje mi się, że to chyba było zadanie na niemieckiej olimpiadzie, ale olimpiada matematyczna, nie? Ale no, mam nadzieję, że to wam spodobało. Na razie.